Dzień dobry. No dzisiaj mamy 17. zdarzenie z udziałem przestępców tutaj na miejscu mieszkających. Ty już Wam pokazuję dokument pokrywający się z tym, co mówię. Tylko spojrzę na niego, bo wszystko próbuję jakoś tak. Czyli mamy, jak zwykle, komisariat na górze Ząbki. Mamy tutaj datę. Próbuję przybliżyć do kamery, żeby było lepiej widać. I tutaj mamy numer sprawy. Jakby nie było telefonu, to nie szkodzi, bo numer sprawy jak macie, możecie tam dzwonić. Tu macie, kiedy to się zdarzyło, którego dnia. Czekajcie, ja zerknę sobie, którego to było dnia. 5 sierpnia. Oj, 5 sierpnia to były chyba dwa zdarzenia, jak mi się nie mylę. No rzeczywiście, 5 sierpnia były dwa zdarzenia. No i tu mamy, kto mi groził, jakimi słowami. No i na dole podpis policjanta. Już widzicie, że te dokumenty są wiarygodne, oryginalne i można je zweryfikować, jak ktoś będzie chciał. I teraz co tu czytamy? 5 sierpnia między godziną 10 a 11. No bo wiecie, nieraz nie da się dokładnie patrzeć na zegarek, wychodzisz, patrzysz i ona ci grozi. Wracasz do domu, dzwonisz na policję, to trwa, masz stracony dzień albo pół, ale 5 były dwa zdarzenia. No ale z tych gróźb jeszcze mogę pokazać wam jeszcze jeden dokument, też z 5. Wszczęto śledztwo, bo takie mam. Jak powiedziałem, nie mam wszystkich dokumentów, ale żeby wam jeszcze uwiarygodnić to, to parę dni później przyszło coś takiego i tu jest data z 5 i są te groźby i podpisała się tu policjantka ta, która to prowadzi. Bo widzicie, kto inny wydaje zaświadczenie, a kto inny to będzie prowadził. No i tu mamy te groźby. To jest do 5. Ja sobie razem to połączę, żeby wiedzieć. I teraz pokrótce opowiadamy, może już nie tak długo, bo nie będziecie chcieli, chociaż tu jest parę ciekawych rzeczy wam mogę powiedzieć o tej, bo to jest meliniara. To jest ta, która na filmie powiedziała, która się przyznała, że handluje, która mi ubliżała, która dostała ten wyrok za nękanie, ale dostała wyrok tylko za ten hałas pod moimi drzwiami. Nie dostała wyroku za naruszenie nietykalności jeszcze, bo na tym filmie widać, jak uderzyła mi w kamerę, w moją osobę, ta kamera później we mnie, uszkodziła się. To jest druga kamera, tamta jest uszkodzona.
I też tam były groźby, padały i te groźby zostały spełnione, bo to było film nagrany parę dni przed rozbojem. I ta właśnie osoba, która groziła, doprowadziła do tego, że parę dni później zostałem pobity do nieprzytomności, miałem 50 ran na całym ciele. To jest właśnie ta osoba, którą macie tutaj w tym potwierdzeniu, gdzie policjantka wymieniła, bo to prowadząca jest powiedzmy policjantka, tak, policjantka wymieniła jej imię i nazwisko, Anna Gawryjołek. To jest ta meliniara, która przyznała się, że handluje tym wszystkim. Żeby wam wkrótce powiedzieć, jakie ona ma układy w mieście, to powiem tak. To są jej słowa, to co ona przekazała. Ona dostała mieszkanie, bo tutaj mieszkała z matką. Tu w tej kamienicy, a dostała komunalne inne mieszkanie, ładne, po remoncie, wyremontowane, nadbudówka taka. Dostała to mieszkanie w drugiej części Ząbek, trochę dalej, bliżej stadionu, bliżej basenu. Ja wiem gdzie, ale no nie będę wam mówił na razie, ale tam dostała. I ona się chwali, że załatwiła sobie to mieszkanie. No właśnie, załatwiła sobie to mieszkanie. Ale przyjeżdża tutaj, bo tu handluje, tu jest melina, tu są zyski i całe dnie tutaj spędza. Tu została nagrana. I tego dnia, kiedy nagrane jest, że ona już jedzie na policję, że tu hałasują pod moimi drzwiami, ona tu cały czas przebywa. I tak jak powiedziała, tak handlujesz, ty ode mnie kupujesz. Ja od niej nie kupuję, to już dodała, przegięła trochę, ale to, że handluje, się przyznała. I tutaj i tym powinien się zajmować prokurator, sądy, bo sama się do tego przyznała. Ja jeszcze jako świadek mogę to potwierdzić. No i wiele innych osób. Ale potrafiła sobie załatwić mieszkanie w innej części, udawać porządną, wiecie, a wywodzi się stąd. A wiecie, że tutaj ten blok, w którym mi dano mieszkanie, to nie miał wody. Zmienię okulary, bo w tych okularach słabo widzę. To są, wezmę do czytania okulary. Bo przez tych bandytów to mi tylko wzrok popsuli. A tak jak tamte są słabsze troszeczkę, a te są trochę mocniejsze. W tych znowu źle widzę w monitorze, a w tamtych widzę lepiej. I wiecie co? I wszystko na to wychodzi, że ta gmina oddała takiej osobie, która tego mieszkania nie potrzebuje. A powiecie, dlaczego nie potrzebuje? Ano dlatego, że jeżeli ona całe tu dnie i noce spędza handlując i zarabiając, no to po co jej tam mieszkanie? To ona tylko tam jeździ i śpi. Gdybym ja miał tamte jej mieszkanie, gdyby gmina mi dała, a nie jej, a jej dała to moje, zamieniłaby, to ja bym przynajmniej mógł iść do pracy, wykąpać się, bo tu nie ma wody, nie ma nic, ale wiecie, I jej to nie przeszkadza, bo ona jak się tu urodziła i tu mieszkała, to całe życie załatwiała się wiadro, bo tu jak nie ma, nie było toalety, nie było wody, nie było tego, to oni się załatwiali w wiadro i wynosili to z domu, wodę sobie przynosili, brudną i śmierdzącą i tak się przyzwyczaili, bo jak ja tu zamieszkałem, no to przez jakiś tam okres, nie pamiętam, 1,5 czy 2 lat też tej wody nie było, ale no tak nękałem ten urząd miasta, że wreszcie założył przez sanepid, kary im dawał, że wreszcie założył tu wodę. I wiecie co? Ja myślę, że jeżeli ona tak mi grozi i tu tak często przebywa, to miasto jakby chciało, to by jej odebrało tamto mieszkanie, choćby po oglądaniu tych filmów. Bo jeżeli ona prowadzi tu działalność i miasto zezwala na tą działalność, no to po co jej... Ona twierdzi, że nabyła to mieszkanie nielegalnie, w nielegalny sposób, czyli przekupiła urzędnika. Ja nie wiem, czy można to zweryfikować po tylu latach, jak ona otrzymała to mieszkanie i można jej odebrać na tej podstawie, że ona dostała to mieszkanie bezprawnie, a przesiaduje tutaj, no to po co jej tamte mieszkanie? Czy można jej odebrać, by było to w jakiś sposób? Może są do tego metody, bo jeżeli by się okazało, że przyznający jej mieszkanie po prostu zrobili to za łapówkę, czyli byli skorumpowani przez nią, no to może są jakoś na to instrumenty. Ale tym powinna się policja, właśnie prokuratura zajmować, ale policja i prokuratura jest skorumpowana przez tych przestępców, więc tym się nie zajmie. Tutaj ta miejscowa. Żeby się chociaż zajęła moim wnioskiem o ochronę i zmieniła mi mieszkanie, to byłoby też inaczej, nie musiałbym robić tych filmów i wam pokazywać, jak jest źle. No i tu mamy, co ona powiedziała. Ona powiedziała wtedy, że zostanę powieszony, ponieważ ma zielone światło od prokuratora. Podała imię i nazwisko tego prokuratora. Tylko że ja jeszcze o tym prokuratorze i o innych będę robił filmy, które ona podaje. Ponieważ oni są... Ja ich podejrzewam o to, że oni właśnie są w tej grupie przestępczej i jak gdyby pomagają tym przestępcom mnie nękać i gnębić. Mi się cały czas wydaje, że oni przez ilość tych zdarzeń, no bo wiecie, ja wychodzę z domu powiedzmy rano, groźby, tak jak tutaj. Wracam tego samego dnia, znowu coś się dzieje. Czyli wychodzę i wracam, coś się dzieje, a nieraz jest 3 razy. Bo jak oni tylko mnie widzą, to albo mi coś robią, to jest tak, wychodzisz do toalety, bo toalety nie ma tutaj w tym pomieszczeniu, tylko wychodzę na klatce, bo jak to mówię, jakiś czas temu zrobili wspólną, jedną, to też za mało, na 12 czy 15 lokali, ale powiedzmy jest jedna toaleta.
I nie wyjdziesz bez czegoś do obrony. Jeżeli nie masz gazu jakiegoś pieprzowego, nie masz pistoletu, powiedzmy, gazowego, to musisz wziąć, nie wiem, nóż kuchenny czy coś, schować do kieszeni. Że jak ktoś cię napadnie, tak jak ona wtedy, co naruszyła moją nietykalność, a napadła mnie w własnym domu, nie na korytarzu, tylko drzwi otwierałem, żeby nagrać wam, jakie hecki wyprawiają pod moimi drzwiami, żeby dać wam ten dowód, jak tu się mieszka. Jak nagrywam nieraz przy zamkniętych drzwiach, to słyszycie, co się dzieje za drzwiami, jak się krew tam leje, jak się biją, jak się wyzywają, jak ubliżają. Ale to są wtedy pod wpływem tego, co tu piją, co się rozprowadza na tej melinie. Gdyby tutaj nie było żadnej meliny, nie byłoby tych nielegalnych interesów, no to by było trochę spokojniej, bo dużo też wychodzi pod wpływem. No i wiecie, tak to wygląda. No tutaj już będzie króciutko, bo ta pani będzie się ciągle pojawiała w tych postępowaniach, w groźbach, w zniszczeniach, w różnych, no bo to jest meliniara jednak, to jest osoba, która sama się przyznała, że handluje, więc ja nawet nie muszę mówić, że ona handluje, bo wiecie, bo wystarczy, że będę powtarzał to, co ona powiedziała, że handluje i to możecie zweryfikować na moim filmie. Ten film jest. On jest pod różnymi tytułami, ale ten film jest w internecie, można go znaleźć. Ona z tego, ten film trafił do sądu i dostała wyrok. No ale dostała tylko wyrok za nękanie, za nękanie mojej osoby, za nic więcej. Nie dostała jeszcze za naruszenie nietykalności i za groźby, które tam padały na tym filmie. A to już wina policji. To policja i prokurator z tego filmu mogą robić 3 postępowania, nie ja. Bo jest nękanie, to jest jedno, wyzwiska to są drugie. Oni po prostu, widzicie, dlaczego można ich oskarżać o współpracę z gangsterami i przestępcami? No dlatego właśnie, że jeżeli dostają materiał, a widać jak ta Gawryjołek cała, meliniara, uderzyła w moją kamerę, którą niszczy, kamera we mnie, to jest naruszenie nietykalności. To są następne zarzuty i następna sprawa. Później ona mi grozi. To jest następna sprawa. Bo jednego dnia ma parę zdarzeń, ale ona dostaje tylko naganę za nękanie, czyli artykuł 107 albo inny, czyli za zakłócanie porządku publicznego. A zakłócanie to jest po prostu to, że ona będzie pod moimi drzwiami głośniej przez telefon rozmawiała i mi to będzie przeszkadzać, bo ja na przykład nie będę słyszał telewizora, bo ona będzie mi się wydzierać, nie? Jak jakaś nawiedzona, jakaś psychopatka, bo tak się zachowują przeważnie po tych narkotykach, po tym jak są pijani, to w ten sposób się zachowują. I to jest wtedy tylko nękanie, ale tu jest więcej było przestępstw. Także mamy 5 sierpnia to. No to przejdźmy do następnego zdarzenia i następnego filmu. To mamy 17. Pozdrawiam.